Jesteśmy dzisiaj na wspólnocie. W sumie jestem, nie? Diagnostyka, diagnostyka, słuchajcie. Zobaczymy, co tutaj jest. Podobno jakieś łożysko do wymiany, coś takiego. Tutaj wygląda ok, sprężyny ok. Tu łożysko. Dzień dobry.
Dzień dobry. I się popsuło, i się nie da naprawić.
Nie wiem, czy się nie da, dopiero przyjechałem zdiagnozować. Także zobaczę.
Już to tyle czasu na zepsute stoi, to wszystko nam pomarznie.
Tak?
Od soboty.
A to ja, ja nie wiem, ja dopiero pierwszy, pierwszy raz tak naprawdę. Zobaczymy, co tutaj. Tak zanim ją właśnie uruchomię, to chcę popatrzeć, co tutaj jest. Niby jakieś łożysko. Ale tutaj wygląda, że to właśnie o ta linka wyślizgała obudowę. Zobaczcie. Linka wyślizgała tą aluminiową obudowę, korpus od silnika. Tutaj te zderzaki są tak właśnie niebezpiecznie. One zachodzą właśnie za te górne prowadzenia, to znaczy uchwyty rolek, nie? A może być tak, że czasem się zaczepią i brama nie zjedzie. No i dobra, podłączamy sterownik, co to jest C S trzysta. W środku jest taki wyświetlacz. Znaczy powinien być programator. Zaraz zobaczymy. Powiem wam, że faktycznie rozwalone jest łożysko, ale i... Ojej. Łożysko i chyba przekładnia. Łożysko i przekładnia chyba. Tu od boków jest taki uszczelniacz. Pewnie nie ma już oleju. W napędzie wszystko wyciekło. Dobra, nie ma co męczyć. Tylko trzeba będzie zrobić wycenę na naprawę. To oczywiście wspólnota mieszkaniowa, nie? <clears throat> No i zobaczcie. Tutaj gościa będziemy demontować. Strasznie głośno łożysko pracuje. Muszę kupić sobie taką kamerkę na głowę, to może właśnie takie Takie rzeczy będę nagrywał. To zawsze coś tam ciekawszego. I może czegoś się do, ten, dowiecie, nie? Także tutaj najpierw odepnę siłownik. Znaczy te zasilenie siłownika. Hmm, tutaj widać linka wycierała, aż wydarła. E, tutaj to aluminium, nie? Bo silnik jest zrobiony właśnie z aluminium. Mam nadzieję, że zejdzie to na bok. Fajnie by było, żeby jakoś tak bez bólu. No i to przykręcę z powrotem. No to dobra, to jest. Teraz tylko tam odkręcić z tyłu to mocowanie. Dziś miałem wkrętarkę. No ogólnie obsługuję tak właśnie firmę i wspólnoty na terenie Białegostoku. Czasem gdzie indziej się tam wyjedzie, ale tak głównie Białystok. Czy trzeba będzie. No, przekładnia też już rozwalona. Dobra. O! Słuchajcie, schodzi. Kurde. Czasem to skoroduje ta oś silnika. Oś tego wału. Nie ma szans, żeby to ściągnąć. Kurczę. Bywa tak, że trzeba odcinać. Normalnie trzeba brać lisa i odcinać. Ale tutaj w miarę to jeszcze przeciąć. Bramster. Dobry. Jest tutaj na Białymstoku tych firm. Kurczę. Tak jak i pewnie wszędzie, słuchajcie. Wszędzie jest tych firm. O, dobrze, że tu wał nasmarowany. No ale właśnie, no zobaczcie. Tutaj jak, jak tu wyślizgane. Oto, kurczę. To jest od linki wszystko. Tak właśnie wyślizgane.
No dobra, na szczęście poszło sprawnie, sympatycznie. Myślałem, że będzie większa walka. No i co? Jesteśmy, słuchajcie, na wspólnocie. To tutaj co demontowałem ten silnik. Także tutaj co? Zaraz zakładam, tylko mnie martwi to, że sprężyny przy otwartej bramie są na zero, a powinien być chociaż gdzieś tam z jeden obrót. Także ja odepnę tutaj te linki i, i zobaczę, jak jest, jak jest brama po prostu ten, jak sprężyny, czy jeszcze trzeba je dociągnąć, czy, czy tak może zostać, nie? Ale coś mi się wydaje, że musi mocno opadać, bo w tamtej, w tamtym automacie, w tej przekładni to był normalnie złoty, złote piaski były. Złoty pył, słuchajcie. No jak widzicie, kurczę, z rana było z rana było bardzo zimno, minus czternaście. Teraz już trochę, trochę lepiej. Taka szybka robota. No, jak coś, to się naciągnie właśnie te sprężyny i będzie zrobione, bo jak ja bym tak zostawił, tak jak teraz jest na takich zluzowanych sprężynach, to podejrzewam, żeby ta przekładnia długo nie wytrzymała tak naprawdę. Tutaj fajnie, bo tu kurde nisko, łatwo wchodzi. Także szkoda, że nie z tej strony słońce jest, to by chociaż trochę cieplej było. A tak od, od tyłu świeci i jest zimno. Pręty. Tam jest dziesiąteczka. Dziesiątkę mam w kieszeni. No, raz się poupycha w tych kieszeniach, a później się szuka wszystkiego. No, ogólnie to powinno się tak wyregulować sprężynę, żeby brama w połowie, w połowie wysokości nie opadała, ani się nie opuszczała, nie podnosiła. To wtedy jest tak ok.
No i tak jak mówiłem, kurczę, jak są takie temperatury, to moim zdaniem, znaczy ja robię serwisy. Robię serwisy, żeby nie marznąć. To też... No, a tak bym miał głowę, ten na głowie kamerkę, to byście też widzieli, słuchajcie. Też by było ciekawe. Byście mogli zobaczyć więcej takich rzeczy, które, które robię. No i co? Także... O kurde. Zapomniałem mocowania od automatu. <laughs> Może jakieś mam... Może jakieś mam na samochodzie, bo tutaj była przecież e, blacha. Kurde. Zaraz zobaczę, czy mam jakieś mocowanie do automatu. No i słuchajcie, kto nie ma w głowie, kto nie ma w głowie, ten zarabia tylko na paliwo. Ojej, także nie będę go zostawiał tak. Jeszcze ktoś przyjedzie i zdejmie. Nic, muszę wrócić, wrócić, kurde. No i jestem. Pan Zapominalski. Jestem z powrotem, słuchajcie. No, teraz mam nadzieję, że szybko pójdzie. No, ale to, tak jak mówiłem, kto nie ma w głowie, ten ma pieniądze na paliwo, słuchajcie. Kurde. Szok, szok. No ale zdarza się, zdarza. No ale zdarza się, kurde. Zdarza się chyba najlepszym zapomnieć. Dobrze, że nie jestem ten najlepszy. Warto ten wałek. Ten wałek, słuchajcie, nasmarować przed włożeniem. To wtedy w przyszłości właśnie jest lżej go zdjąć.
O, no i zobaczcie, tak jak myślałem, brama normalnie leci. Brama leci, także co? Naciągamy trochę sprężynki, bo ja teraz jej to <laughs> niby sprężyny są, ale dźwignąć ją to jest szok. Słuchajcie, szok. Mm, to chyba był panel wymieniały, wymieniany, bo z tamtej strony prawie rolka wypada. No to co? Zabieramy się trochę za naciągnięcie. Ile tu powinno być obrotów? No, zobaczymy. dziewięć obrotów. dziewięć obrotów. A raz się naciągnie. Na razie automat wyłączony. To jest szansa, że <laughs> po prostu nikt mi nie otworzy w trakcie, nie? Ale wiecie, co się dzieje w takich sytuacjach. Każdy chce wyjechać. Słuchajcie, każdy chce wyjechać. Mam nadzieję, że teraz tego nie będzie. Zobaczymy, bo tu mam krzywy taki pręt. Dobra, będzie git. Słuchajcie, lecimy, lecimy z tym koksem. Tutaj klin jest wsadzony, tak? E, ogólnie, jeżeli nie macie narzędzi, to lepiej, lepiej nie ruszać. Moim zdaniem lepiej nie ruszać, bo e, słuchajcie, ze sprężynami nie ma naprawdę żartu. Bo weźmie, strzeli w trakcie, albo wyrwie wam pręt, bo jak widzę czasem czytam, to niektórzy i naciągają przecież tymi. Naciągają wiertłami albo śrubokrętami, ale tu jest jeszcze tam na małej takiej bramie, nie? To jeszcze można sobie, może, może to przejdzie, ale na dużej takiej, gdzie już są duże sprężyny, to moim zdaniem nie, nie warto ryzykować, słuchajcie. Tutaj właśnie zobaczyłem, to jeszcze trzeba dwa obroty dokręcić. Jak są stare sprężyny, bardzo jakieś tam, to radzę nie dokręcać, nie? Bo wiecie, co się może stać podczas naciągania starej jakiejś tam sprężyny. Będzie tylko trach i, i po sprężynie, słuchajcie. No, dwa obroty dołożone. Klina wsadzimy, zablokujemy. Ja zawsze tam ogólnie lekko rozchylam sprężynę.
I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo nie zawsze trzeba dwie naciągać, ale ja podejrzewam, że to będzie, będzie trzeba jeszcze drugą, bo dosyć mocno ciągnie do, do ziemi, kurde. Mówię, bo często jest tak, że e, jak jest e, napęd osiowy, to ciężko jest wyczuć przy wymianie starej, znaczy sprężyn, bo wiadomo, że się nie chce wybijać klina, tak? Tylko się bierze, wymienia. E, ale właśnie może być taka sytuacja, że no nie pasują te sprężyny lekko. Niby się je naciągnie tyle razy, ile trzeba. Ale słuchajcie, będzie tak, że nie, nie, no, nie to, nie to. Dobra. O, widzicie? Dwa obroty. Dwa obroty i już, już jest lepiej, tak? Dwa obroty, jeszcze tą może jedną podciągnę troszkę, bo brakuje minimalnie, naprawdę minimalnie. Minimalnie brakuje tego naciągu, ale tą drugą to tylko, słuchajcie, o obrót, o obrót naciągnę.
No to jeszcze obrót. I będzie cacy. No, ale dolny panel do wymieniamy. Bo widać, że brama jest trochę krótsza. I tam rolka ledwo starcza. Dobra, to mamy. I tutaj analogicznie. A i nie zapomnijcie, że jest jeden tylko kierunek naciągania sprężyn. Nie można jakoś tam sobie wybierać, że a tą nakręcę w tą, a tą w tą. Nie ma tak. Są określone właśnie kierunki obrotów i trzeba się tego trzymać. Bo już e, właśnie też widziałem, że czasem jak ktoś naprawiał, to przewijał sprężynę w drugą stronę. Nie? No to już wtedy to już w ogóle, później sprężyna jest do wyrzucenia. Bo ona zaczyna się wyginać w drugą stronę, te, te zwoje i jest problem wtedy duży.
O tak, lekko. Ja rozciągam. Ja mówię tylko jak ja, jak ja robię. Niektórzy inni mogą robić inaczej. Także teraz jak właśnie będą tak naciągnięte sprężyny, to i automat, słuchajcie, no automat będzie miał mniej roboty.
I co za tym idzie, dłużej wytrzyma, nie? Także serwisy na wspólnotach są wskazane, bo też może być tak, że od nowości jeszcze nic nie było robione, a sprężyny wiadomo, że się one lekko rozciągają i znowuż jest ten problem, że brama mocno ciągnie do dołu, a na takim osiowym na napędzie no to ciężko jest. Ciężko jest to wyczuć, bo no bo my sobie tutaj ciągniemy, wszystko fajnie, ale my kręcimy w dużą ilość obrotów z tego. O, i zobaczcie, ładnie teraz stoi. Także moim zdaniem jest pięknie. Dlatego tutaj tak właśnie te, te są widać cofnięte zawiaski. Trochę tak mocno do tyłu, nie? Bo troszkę krótszy panel jest. No jak pamiętacie, to tutaj tylko podpiąć zasilanie, a clean, clean wsadzić i będzie, mam nadzieję, hulać. Dajcie znać, jak wam właśnie takie filmiki się podobają. Jestem ciekaw po prostu waszej opinii, czy, czy będzie, będzie to fajnie się oglądać, czy nie. Jestem, jestem ciekaw. Bo wiecie, to człowiek zaczyna z tym YouTube'em, czy tam TikTokiem. Ale zobaczymy, no, jak to się przyjmie. No, od razu rozkręcę, zobaczymy, co tam się wyświetla. Bo w środku jest yy, wyświetlacz. Znaczy powinien być, no. O, tutaj jest bez programatora. Zobaczę, czy mam na samochodzie programator. Kurczę, bo wyciągnęli, nie wsadzili, a bez programatora to ja tu za wiele nie zaprogramuję. Mam nadzieję, że się obroty będą zgadzać. Bo jak nie, to jeszcze jedna wizyta. Bo tak tu w środku jest programator. No i słuchajcie, jestem, mam program, jestem z programatorem. No zobaczcie, taki wyświetlacz. E, tu już otworzyłem. Wkładamy, podpina, podpinamy zasilanko.
I zrobi, zrobimy programowanie. A programowanie jest naprawdę proste, chyba że tam, jak mówię, jak ktoś pierwszy raz robi, to jest takie trochę skomplikowane, bo takie zaawansowane to programowanie to się wchodzi po prostu tam do menu, ale takie proste, zobaczcie, położenia krańcowe, przytrzymujemy regulacja. No to na regulacji właśnie będziemy programować położenie krańcowe. Tutaj jak teraz jest, o, w tej pozycji górnej to by mogło już zostać, to już więcej nie będę prze-, przełączał. Naciskamy P plus i zapisane góra. Teraz schodzimy na dół. Tutaj jest na encoderze, także widać jak, jak się wartości zmieniają. Dobra, zamknięte. I naciskamy P i minus, zapis dół i sprawdzamy. No i dobra, otwarte, tutaj automatyczne zamykanie. Zamykamy. Także jeszcze tu mi zostało, słuchajcie, ten, ten obciąć, bo będzie tak jak w tamtym wyślizgane. Wezmę zaraz szlifierki i obetnę. Obetnę, bo to tak nie może zostać. No a właśnie ta regulacja sprężyn. Ja myślę, że przez y, trochę złą regulację wcześniej, albo się rozciągnęły po prostu, tak, te sprężyny, bo też tak jest. Przecież y, ileś tam brama robi cykli i mogą się właśnie sprężyny rozciągać, bo to jest normalne. Wystarczyło trochę podciągnąć i teraz będzie działać wszystko dobrze. Także słuchajcie, ja zabieram, zabieram programator. Nie będę go tu zostawiał. O. Bo ta, wiecie, ta centrala normalnie może działać bez, bez tego wyświetlacza, nie? Podłączymy. Zaraz to skręcę. Ale dodatkowo, no właśnie tam muszę obciąć, nie? Tutaj chyba radioodbiornik jest zablokowany, bo tu widać jest floor. No i dobra, tak brama się chyba nie zamknie. Idę po szlifierkę i zaraz się obetnie. Bo tam tak, kurczę, bardzo niefajnie, żeby właśnie tam wydarło.
No i dobra. O, i teraz tam nie dotyka, także co, lecimy. Lecę na, lecę na następną awarię. Tutaj mam nadzieję, że będą zadowoleni. Także warto dbać o sprężyny, bo wiecie, jak pęknie sprężyna, to wtedy jest bieda. Bo każdy chce wtedy wyjechać, nie?